2 dni temu przyleciał do Krakowa Elon Musk, którego chyba nie trzeba przedstawiać. Oto wspaniały jego prywatny samolot, którym przyleciał i który lądował na lotnisku w Balicach. Przyleciał na zaproszenie Organizacji Żydów Europejskich Głos Żydów Europejskich. I później wziął też udział w Krakowie w konferencji na temat antysemityzmu. Trzeba tutaj przypomnieć, że Elon Musk wielokrotnie był krytykowany przez organizacje żydowskie za to, że dopuszcza różne opinie, które według organizacji żydowskich są antysemickie i które są mową nienawiści. Rozmowę z nim przeprowadził w czasie tej konferencji Benon Shapiro, a to informacje z Wikipedii, że Benon Shapiro urodził się w Los Angeles w stanie Kalifornia w rodzinie pochodzenia żydowskiego. Jego przodkami są żydowscy emigranci z Rosji i Litwy. Elon Musk przed przylotem do Polski był wielokrotnie krytykowany przez organizacje żydowskie za to, że dopuszcza na swojej platformie wypowiedzi, które są mową nienawiści, czy też, że są jawnie antysemickie. W każdym razie według organizacji żydowskich. I teraz ten przyjazd do Polski miał być jakby pewnego rodzaju przeprosinami, czy za to, że takie wypowiedzi się pojawiły. Niemniej jednak wypowiedzi Elona Muska idą w tym kierunku, że uważa za swój priorytet, aby utrzymać na swojej platformie wolność słowa. Wolność słowa jest jego priorytetem. Jeżeli ktoś prezentuje jakiś fałszywy pogląd, niezgodny z prawdą, mówi Musk, to wówczas przecież zaraz może się pojawić inna wypowiedź, która koryguje ten pogląd. I tutaj sięga też po taki bardzo poważny temat, jak dajmy na to wypowiedzi, które negują czy zmniejszają rozmiar Holokaustu. Mówi, tak, jeżeli się pojawi taki komentarz, to zaraz ktoś go skoryguje. I w dodatku system na Twitterze jest taki, że ta korekta już nie może być usunięta. Także cały czas będzie ta korekta przyczepiona do tej poprzedniej wypowiedzi. A na końcu mówi jeszcze, że wszyscy powinni mieć prawo możliwości wypowiadania się, nawet jeśli te wypowiedzi są kontrowersyjne, pod warunkiem, że nie łamią one prawa. To było streszczenie wypowiedzi Elona Muska, a teraz jego wypowiedź.
Well, the general bias of the platform is in favor of free speech, and I think at the end of the day, free speech Wins in that if somebody says something that's false, especially on our platform, you can then reply to it with the correction. And then I'm a huge fan of community notes. We've put maximum resources and attention behind community notes. So if somebody tries to push a falsehood like Holocaust denial or something like that, they can immediately be corrected. And you can't get rid of the tag. <laughs> It's like stuck on you. I think it's, and the overarching goal for the X platform is to be the best source of truth in the world. So, and allowing people to say what they want to say, even if it's controversial, provided that it does not break the law.
I na koniec jeszcze taka refleksja, że z takiego mojego doświadczenia widzę, że na przykład w Polsce wolność słowa jest cały czas ograniczana, ale i w zachodniej Europie, w ogóle w całym zachodnim świecie, już nie wspominając o Rosji, Chinach i jakichś innych krajach. To już zupełnie inny poziom. Ale tak czy inaczej o wolność słowa trzeba walczyć. W tej chwili istnieje taka sytuacja, że ludzie po prostu sami się cenzurują. Mają obawę nawet w prywatnych wypowiedziach cośkolwiek powiedzieć, żeby się nie narazić. A to już jest bardzo niedobry moment.